Siema, nagrywam brodkę. Miał być ślub i wesele też. Już zamówiłam gości kapeli z rodzin stron. Miała tam grać i śpiewać. Zamówiłam pogodę na ten dzień. Nie zobaczy jej już nikt. I coś tam. Sorry. Skiepściłam, bo ja trochę nie znam tej piosenki, ale się wczułam w Adagio. I to jest miał być ślub i... Ej! Skiepściłam. Żoną miałam być, miał ślub i wesele też. Zamówiłam gości kapeli z rodzin stron. Miała tam grać coś tam. Dobra, pisz sobie brodka i tam miał być. Stop.